Witam, dzień dobry, Jacek Balkan, to jest ostatni w tym tygodniu odcinek Motodziennika. Zapraszam na program, a zaczynamy od targów motoryzacyjnych w Paryżu i najważniejszych nowości. Zaczniemy od pojazdów przygotowanych przez gospodarzy, reprezentowanych przede wszystkim przez Wielką Trójkę, czyli Citroena, Peugeota i firmę Renault. Na stoiskach tej ostatniej dominowały pojazdy koncepcyjne, najczęściej elektryczne, ale było też kilka pojazdów dostępnych już lub w najbliższej przyszłości w salonach. Przede wszystkim europejska wersja Latitude, czyli nieco zmieniony koreański Samsung, którym Francuzi mają zamiar podbić rynek klasy średniej wyższej, ale tak naprawdę będą mogli rywalizować co najwyżej ze Skodą Superb, choć i to niekoniecznie. Najtańsza Skoda kosztuje dwadzieścia tysięcy euro, a najtańszy Latitude trzydzieści dwa tysiące, choć trzeba wziąć poprawkę na bogatsze wyposażenie Renault i lepsze silniki. Są dwa. Dwulitrowy diesel ma sto pięćdziesiąt lub sto siedemdziesiąt pięć koni. Odmiana topowa to również diesel, z tym że V sześć o pojemności trzech litrów. Jednak taki samochód kosztuje czterdzieści pięć tysięcy euro, czyli dużo za dużo. Za identyczne pieniądze można we Francji kupić na przykład B M W pięć z trzylitrowym dieslem, nieco słabszym, ale litości, gdzie Samsungowi do B M W. A z elektrycznych pojazdów najbardziej zaciekawiły nas dwa pojazdy. Coś a la skuter, ale na czterech kołach. Silnik ma dwadzieścia koni, można się rozpędzić do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i przejechać prawie sto na jednym ładowaniu, które ma trwać około trzy i pół godziny. Co ciekawe, samochód pokazany w Paryżu jest ostateczną wersją produkcyjną. Montaż zacznie się w przyszłym roku, jednak zamówienia przyjmowane są już teraz za pośrednictwem strony internetowej. Zaklepaliśmy od razu pięć, niech się cieszą. Inną elektryczną nowością jest Zosia. Prawdopodobnie właśnie tak będzie wyglądać następca modelu Clio. I bardzo dobrze. W tym samochodzie silnik jest dużo mocniejszy, ma osiemdziesiąt koni, a akumulatory pozwalają na przejechanie stu sześćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. Sprint do setki zajmuje jedynie osiem i pół sekundy, jednak prędkość maksymalna to zaledwie sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Jednak w tym aucie zastosowano system Quick Drop, który może sprawić, że przestaniemy się tak bardzo czepiać pojazdów elektrycznych, gdyż dzięki niemu w trzy i pół minuty na specjalnej stacji, których rzecz jasna jeszcze nie ma i nie wiadomo czy będą, będzie można wymienić rozładowany pakiet akumulatorów na taki naładowany. Ale nawet jeśli nie będzie to możliwe, to podłączenie auta do ładowarki na dziesięć minut ma pozwolić na przejechanie pięćdziesięciu kilometrów, a na pół godziny nawet ponad stu. Naprawdę imponujące. Za to stoisko firmy Peugeot to przede wszystkim model pięćset osiem, zachwalany jako następca zarówno czterysta siódemki, jak i sześćset siódemki. Dzięki temu hasłu można odnieść wrażenie, że samochód jest większy niż typowy przedstawiciel segmentu D. A i owszem, ale taki z początku wieku. Teraz zarówno Citroen C pięć, jak i Renault Laguna mają niemal identyczne wymiary. Zresztą z tą pięćset ósemką coś jest nie tak, coś w kształcie karoserii, zwłaszcza z przodu nie gra. Być może zacznie, jak samochody pojawią się na ulicach. W ofercie jest tylko jeden silnik benzynowy, jeden sześć w dwóch wariantach mocy, sto dwadzieścia i sto pięćdziesiąt sześć koni. Niestety najsłabszy motor oferowany jest tylko ze skrzynią zautomatyzowaną. A tak jak znamy, cenimy i lubimy francuskie auta, to na takie nieszczęście nie jesteśmy gotowi.
Wersja mocniejsza dostępna jest ze zwykłym automatem lub skrzynią ręczną. Podobnie jest z silnikami diesla. Jest ich sporo, od jeden przecinek sześć aż po dwa i dwie dziesiąte litra. Najsłabszy motor ma sto dwanaście koni, dwulitrowy sto czterdzieści albo sto sześćdziesiąt trzy, a największy dwieście koni. Jednak dwa ostatnie dostępne są tylko z automatem. Dziwna to taktyka, jeśli się nie zmieni, auta nie ma co wprowadzać na polski rynek. Za to na H R jeden warto poczekać. Bardzo nam się podoba, bo bardzo lubimy trzydrzwiowe terenówki, czy jak to dzisiaj młodzież mówi, crossovery. H R jeden jest spalinowo-elektryczne. Silnik spalinowy ma trzy cylindry, litr i dwieście centymetrów pojemności i jest z przodu, a motor elektryczny zamontowano z tyłu. Maksymalna chwilowa moc to sto czterdzieści siedem koni, a średnie spalanie trzy i pół litra benzyny na setkę. Na koniec zostawiliśmy sobie stoisko Citroena, na którym można zobaczyć C cztery Picasso po faceliftingu, nowe C cztery, który już niedługo pojawi się w salonach, jak wynika z polskiej strony w dwóch tylko kolorach i przede wszystkim D S cztery, ale te samochody mamy już dokładnie omówione. Kolejna obfita porcja nowości z targów motoryzacyjnych w Paryżu już w najbliższy poniedziałek. Zapraszam serdecznie, a teraz zapraszam na spotkanie z naszym samochodem tygodnia. Na początku lat dziewięćdziesiątych prawie każda szanująca się firma miała w swojej ofercie coś dla młodzieży, ewentualnie panów po czterdziestce i pań po sześćdziesiątce. Volkswagen miał Corrado, Opel Calibre, a Ford model Probe. Jednak pod koniec ubiegłego wieku na rynku była już tylko bardzo dziwna Celica i ten oto Ford Cougar. Miał on nawiązywać nie tylko do Probe, ale do legendarnego Capri i bazował na dość sporej platformie podłogowej Mondeo drugiej generacji. Mogło się udać, samochód wyglądał bardzo nowocześnie i dziś można się za nim obejrzeć, a i kabina wyglądała całkiem przyzwoicie. Auto było dostępne z jednym z dwóch silników. Dwulitrowy, stutrzydziestokonny był prawie niezniszczalny, ale trochę za słaby. Mocniejszy, dwuipółlitrowy miał już sto siedemdziesiąt koni, ale jednocześnie sześć cylindrów, przez co był trochę za ciężki i za dużo palił. Zresztą osiągi nie były mocną stroną Cougara. dziesięć sekund do setki wersji dwulitrowej czy osiem z hakiem dwuipółlitrowej nijak do wcześniejszych konstrukcji Opla czy Volkswagena nie przystawały. Jednak auto cieszyło się sporym powodzeniem, przynajmniej na początku. Jednak zapał dość szybko osłabł, a sprzedaż potwornie siadła. W efekcie model zaproponowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zszedł bez następcy z rynku w dwa tysiące drugim roku, ale ma swoich wielbicieli do dziś. W Polsce za ładny egzemplarz z V sześć trzeba zapłacić około piętnastu tysięcy, a wybór jest ogromny. Wersje stutrzydziestokonne są zazwyczaj sporo tańsze. Ładne auto można kupić za dziesięć do jedenastu tysięcy złotych. I na tym dzisiejszy program kończymy. Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam na najbliższą niedzielę do Radia Tok F M między siedemnastą a dziewiętnastą. Sporo ciekawych tematów i życzę Państwu miłego weekendu. Do zobaczenia już w poniedziałek.